Cześć, witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Ja jestem Dominika, jestem dietetykiem i dzisiaj przygotowałam film z trzema przepisami z wykorzystaniem dyni. Dynia jest symbolem jesieni, jest warzywem niskokalorycznym i łatwostrawnym. Na 100 gramów produktu ma tylko 30 kilokalorii, tak więc może być cennym składnikiem diet odchudzających. Poza tym jest bogata w witaminy A, B, C, E i K, a także w składniki mineralne takie jak potas, wapń, magnez czy fosfor. Z wykorzystaniem dyni możemy wyczarować naprawdę mnóstwo przepisów, a ja dzisiaj pokażę Wam moje trzy propozycje. Pierwszy przepis to oczywiście zupa krem z dyni. Jak ją jem, to czuję, że rozgrzewa i otula mnie od środka, tak więc idziemy ją przygotować. Rozpocznę od przygotowania dyni, pokroję ją na mniejsze kawałki i część wykorzystam do zupy, a część upiekę i potem zrobię z tego puree. Dynia Hokkaido to moja ulubiona dynia, a to dlatego, że najłatwiej się ją przygotowuje. Nie trzeba obierać jej ze skórki, tylko wystarczy ją pokroić na mniejsze kawałki. A skoro jej nie obieramy, to musimy ją dokładnie umyć. Dobra, pokroiłam ją na takie mniejsze kawałki i teraz wydrążę z niej środek za pomocą łyżki. I tutaj w misce mam pozostałości z dyni, czyli miąższ z pestkami. I ogólnie takie pestki można sobie oczyścić z tego miąższu i wysuszyć. I będziemy mieć takie gotowe pestki dyni. A pestki dyni warto włączyć do swojej diety, ponieważ są one cennym źródłem witaminy A, witaminy K, witaminy E i witaminy C, a także cynku, wapnia, żelaza, magnezu, fosforu i potasu. Ja dzisiaj tego nie zrobię, ponieważ dynia Hokkaido to jest podobno jedyna dynia, z której pestek się nie suszy, tak więc dzisiaj przygotujemy tylko samą dynię. I tutaj dynię przełożyłam już na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i będę ją teraz piekła tak 30-40 minut w 180 stopniach. I tutaj ogólnie mam 3/4 dyni, a 1/4 mam tutaj i zaraz pokroję ją w kostkę. I taką surową dynię pokrojoną w kostkę wykorzystam sobie do przygotowania zupy krem z dyni. I do przygotowania takiej zupy dyniowej, oprócz oczywiście dyni, której mamy tutaj 250 gramów, potrzebujemy jeszcze 2 ziemniaki, połowę cebuli, kawałek imbiru, ząbek czosnku i do tego bulion warzywny, pasatę pomidorową i śmietankę. Ja mam tutaj 18%. I z przypraw jeszcze wykorzystam sól, pieprz, słodką paprykę i płatki chili. I przygotowanie rozpocznę od pokrojenia warzyw, czyli ziemniaków, cebuli, imbiru i czosnku.
Cebulę, czosnek i imbir posiekałam w taką drobną kostkę, a ziemniaki i dynia są pokrojone w taką grubszą kostkę, ale ogólnie nie trzeba tego robić jakoś dokładnie, bo i tak będziemy potem wszystko blendować. W garnku rozgrzewam trochę oleju. Dodaję cebulę, czosnek i imbir i podsmażę to na złoty kolor. Teraz dodaję do tego ziemniaki i dynię i wszystko razem przez chwilę podsmażam. Teraz dodaję do tego 350 ml wody, łyżkę bulionu warzywnego. Wymieszam to i będę gotować pod przykryciem tak 15-20 minut. Minęło 30 minut i dynia jest już miękka, można w nią wbić widelec, tak więc wyciągam ją teraz z piekarnika i zostawiam do ostudzenia. Wszystko ładnie mi się ugotowało, dynia i ziemniaki są miękkie, więc teraz dodaję do tego trochę pasaty pomidorowej i będę to gotować jeszcze kilka minut. Zupę doprawiam solą, pieprzem, słodką papryką i płatkami chili. I teraz zblenduję zupę na krem. Do miseczki przelałam trochę zupy i teraz dodam do tego śmietankę 18%, wymieszam i dodam do garnka. I tutaj przelałam sobie już tą zupę do miski, podałam ją z mozzarellą lekką, z nasionami słonecznika i z natką pietruszki. Moja druga propozycja to dyniowe pancake'i, podane z sezonowymi owocami takimi jak figi czy śliwki, potrafią wprowadzić w naprawdę jesienny nastrój. I do przygotowania tego przepisu potrzebujemy 50 g puree z dyni, do tego jedno jajko, napój roślinny lub mleko, mąkę, cynamon, proszek do pieczenia i słodzidło. Dobra, dynia już ostygła, więc teraz mogę zblendować ją na puree. I mi wyszła cała taka duża miska puree z dyni. Możecie też takie puree przygotować od razu w większej ilości, na przykład pokroić dwie dynie i potem przechowywać to puree w lodówce i wykorzystywać do różnych potraw, na przykład do naleśników, do kotlecików czy nawet do ciasta. Do miski wbijam jajko. Dodaję 40 g mąki, 40 ml napoju owsianego, 50 g puree z dyni, dwie łyżeczki słodzidła, u mnie jest to ksylitol, trochę proszku do pieczenia i trochę cynamonu. I teraz dokładnie mieszam to widelcem.
I taką konsystencję ma gotowe ciasto. Tutaj na patelni do pancake'ów rozgrzałam trochę oleju i będę smażyć placki. Gotowe placki przekładam na talerz. Na to dodaję jogurt grecki, pokrojone owoce, czyli figi i śliwki i całość posypuję płatkami migdałów. I tak się prezentuje efekt końcowy, czyli dyniowe pancake'i z owocami i z jogurtem. I moja ostatnia propozycja na dzisiaj to dyniowe gnocchi. Przygotujemy je z wykorzystaniem puree z dyni i podamy z sosem na bazie pesto, z pomidorkami i z mozzarellą. I do przygotowania dyniowych gnoków potrzebujemy puree z dyni, do tego mąkę pszenną, sól i pieprz. Zrobimy taką podstawową wersję. Ciasto oczywiście można wyrobić sobie ręcznie, ale ja dzisiaj wyrobię je w robocie. Tutaj do miski dodaję 150 g puree z dyni. Doprawiam solą i pieprzem. I teraz czas na mąkę. Tutaj mam przygotowane pół szklanki mąki, ale będę dodawała ją stopniowo, żeby móc zaobserwować, jak ciasto się zachowuje. Dam ostatecznie tyle mąki, ile Wam pokazałam na początku, czyli pół szklanki i ciasto ma taką właśnie konsystencję. I teraz ciasto wykładam na deskę podsypaną mąką i jeszcze chwilę wyrabiam. W tym przepisie ilość mąki jest uzależniona od wilgotności dyni, tak więc musicie sobie sami sprawdzić, jaka ilość przy Waszej dyni będzie odpowiednia. Z tego ciasta uformowałam dwa takie długie wałki i teraz pokroję je na mniejsze części. I teraz każdy kawałek rolujemy na widelcu. Narobiłam trochę bałaganu, ale dyniowe gnocchi gotowe są oczywiście nieidealne, jak to domowe. I teraz gotuję wodę i będę je gotować kilkanaście, kilkadziesiąt minut aż do wypłynięcia. Gotowe gnocchi przekładam na talerz. Dodaję do nich rukolę, zielone pesto, pokrojoną w kostkę mozzarellę lekką i pomidory koktajlowe. Całość posypuję świeżo mielonym pieprzem i płatkami chili. I tak się prezentuje efekt końcowy, czyli domowe, dyniowe gnocchi z dodatkami.
W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać, jaki jest Wasz ulubiony przepis z wykorzystaniem dyni. A tymczasem ja uciekam i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!